Otwieram cały kalendarz adwentowy z flaconi. W pudełku numer jeden znajduje się dziesięć mililitrów wody perfumowanej. W dwójeczce znajdziemy cień do powiek w sticku.
W trójce jest olejek do włosów.
W pudełku numer cztery znajduje się migdałowy krem do rąk. W piątce jest balsam do włosów. W mikołajkowym pudełeczku znajdziemy krem do ciała oraz perfumowaną mgiełkę do ciała.
W siódemce znajduje się woda perfumowana o pojemności trzydzieści mililitrów. W pudełku numer osiem znajduje się tint do ust i policzków. W dziewiątce serum do twarzy. Pudełko numer dziesięć zawiera maskę do włosów. W jedenastce jest krem do twarzy.
W dwunastce znajdziemy miniaturkę wody perfumowanej pięć mililitrów. W trzynastce znajdują się płatki pod oczy, jedna para. W pudełku numer czternaście znajduje się suchy olejek. W piętnastce jest czarna kredka do oczu. W szesnaście jest to zestaw pielęgnacyjny do twarzy, emulsja i lotion w pojemnościach po siedem mililitrów.
W siedemnastce mamy kolejną wodę perfumowaną o pojemności dziesięć mililitrów. W pudełku numer osiemnaście jest perfumowany balsam do ciała. W pudełku numer dziewiętnaście znajdziemy kurację bez spłukiwania do włosów. dwadzieścia to lakier do paznokci. dwadzieścia jeden szampon oraz maska do włosów. W pudełku numer dwadzieścia dwa znajduje się błyszczyk do ust. W pudełku numer dwadzieścia trzy mamy miniaturkę wody perfumowanej o pojemności osiem mililitrów i w ostatnim dwudziestym czwartym mamy krem do twarzy.
Zestaw kosztuje pięćset czterdzieści złotych, a wartość produktów to około dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych.